Cześć wszystkim, z tej strony Anwarkon i witam Was w kolejnym moim filmie unboxingowym z serii Bakugan Geogan Rising. Ostatnim razem miałam okazję omówić Bakugana domeny Ventus, ale to był jedynie krótki przerywnik, gdyż dziś ponownie mam Wam do pokazania Bakugana z domeny Darkusa. Tak więc przed Wami ten oto Darkus Crustillion. Co prawda to nie jest natywna domena dla tego Bakugana, a ja, jak wiecie, staram się kupować Bakugany tylko w swoich pierwotnych domenach. A taką domeną dla Crustilliona jest Chaos. Jednakże od dłuższego już czasu nie widziałam, aby w którejkolwiek fali ten Bakugan wystąpił w swojej właściwej domenie, dlatego też zdecydowałam się kupić jego wersję w Darkusie. Zresztą ten Bakugan w domenie Darkusa wygląda świetnie, a jak się później przekonacie, to Crustillion przypomina jedną z popularniejszych figurek z klasycznych Bakuganów, konkretnie z trzeciego sezonu. Jestem przekonana, że część z Was już wie, o jakim Bakuganie mówię. A w kwestii samego opakowania, no to standardowo mamy tutaj imię Bakugana z jego domeną i ponownie w tych nowych opakowaniach z Geogan Rising ten element jest średnio widoczny. Natomiast w heksagonalnej kapsule mamy zamkniętego Crustilliona. No i już w tym miejscu można dostrzec ilość detali na powierzchni całej postaci. Niżej pod nim widać także kartę postaci i to także coś, co z jednej strony wygląda nieźle, ale jednocześnie mam wątpliwości co do wystawiania karty na działanie promieni słonecznych. No i wiem, teraz pomyślicie, że pewnie zwariowałam, ale kupując wiele zestawów z klasycznych Bakuganów, które nagle gdzieś ktoś u siebie znalazł po latach, a które były oryginalnie zapakowane, no to kilka razy spotkała mnie właśnie taka sytuacja, że karty były po prostu wyblakłe od ekspozycji na światło. Tak więc gdyby podobnie stało się z tymi zestawami, no to karty wyglądałyby po latach po prostu niezbyt ciekawie. Możliwe więc, że teraz po prostu przesadzam, ale chciałam to po prostu wytłumaczyć. Wracając jednak, u góry mamy także art prezentujący Darkus Crustilliona. No i wygląda on świetnie. Jeden z tych powodów, dla którego tego Bakugana też chciałam mieć w swojej kolekcji. Zresztą podobnie jak Harperiona z poprzedniego filmu. Z lewej strony tej plastikowej kapsuły mamy przykładowe bakurdzenie. Crustillion posiada zupełnie inny set bakurdzeni, więc miejcie to na uwadze i nie sugerujcie się tym, co macie tutaj na opakowaniu w tym miejscu, bo w przeciwieństwie do tego, co było w poprzednich sezonach, nie ma tutaj żadnego powiązania z tym, jakie bakurdzenie posiada Bakugan w rzeczywistości. Niżej po tym wszystkim wysuwa się jeszcze karta otwarcia, którą także zawiera ten zestaw, a niżej z pomocą piktogramów jest opisana zawartość zestawu. Mamy jednego Bakugana, dwa bakurdzenie oraz dwie karty, kartę otwarcia i kartę postaci. Tu się w zasadzie nic nie zmieniło, core Bakugany nadal mają tylko kartę postaci. Natomiast z tyłu poza nawałem tekstu nie ma nic ciekawego do obejrzenia, więc po prostu sobie to pominę i od razu przejdziemy dalej, bo w zasadzie to byłoby już wszystko, co chciałam opowiedzieć o tym opakowaniu. Zawsze lubię się im przyglądać i analizować sposób, w jaki zostały zaprojektowane. No musicie mi to po prostu wybaczyć. Tymczasem teraz przyszła pora na odpakowanie tego Darkus Crustilliona i zobaczenie, jak wygląda cała zawartość jego zestawu oraz jak prezentuje się jego karta postaci, aby sprawdzić, czy ten Bakugan rzeczywiście ma potencjał w grze. Jednak zanim to nastąpi, to oczywiście w tym miejscu chciałabym zachęcić Was do pozostawienia łapki w górę pod tym materiałem, jeśli Wam się podoba to, co robię na kanale, a także zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowości z mojej strony. A teraz lećmy z tym opakowaniem, tak więc 3, 2, 1.
I tak oto prezentuje się Darkus Crustillion po wyjęciu go z opakowania. Podzieliłam zawartość zestawu tak, aby ładnie to wyglądało w kadrze. Na początek zerknę tradycyjnie na bakurdzenie oraz kartę otwarcia, a potem przyjrzymy się karty postaci, a na końcu samemu Bakuganowi, jakim jest ten tu zamknięty w swej kulistej formie Darkus Crustillion. Tak więc spójrzmy, jakie tutaj mamy te bakurdzenie. Są to dwie magiczne tarcze. Mówiłam, żeby się nie sugerować tym, co jest tam na opakowaniu, bo to jest tylko przykład. Ten bakugan dysponuje dwoma magicznymi tarczami i to już na wstępie może sugerować dość solidną postać tak naprawdę. Spójrzmy, jakie statystyki niosą te bakurdzenie. Pierwsza magiczna tarcza to jest w sumie magiczna tarcza pułapka, ponieważ odejmuje minus 500 B-Power, co jest no znaczącą sumą, jeżeli chodzi o punkty mocy. Ten bakurdzeń ma oznaczenie numer 59. Z kolei drugi bakurdzeń to już jest plus 650 B-Power i ma on oznaczenie 57. Tak więc takie dwa bakurdzenie tutaj znajdują się w zestawie z Darkus Crustillionem. Robi się ciekawie na początek, zobaczymy, co będzie dalej, znaczy co przyniosą tutaj karty, które są dołączone do tego bakugana, ale najpierw zobaczymy właśnie kartę otwarcia. Karty, które są no nowością w zasadzie od drugiego sezonu, a od trzeciego sezonu pełnią już formę tradycyjnych kart otwarcia, więc spójrzmy, co my tutaj mamy. Mamy kartę otwarcia, na której jest przedstawiony Chaos Gordion z Battle Planet. Postać, która, nie oszukujmy się, nie była moją ulubioną postacią w żadnym wypadku. A jeżeli chodzi o statystyki, jakie mamy tutaj na tej karcie, to jest 300 punktów dla Pyrusa, 100 dla Aquosa, 300 dla Ventusa, 600 dla Chaosu, 200 dla Aureliusa i 100 dla Darkusa. Natomiast sama ta karta otwarcia ma oznaczenie 003. Nic specjalnego, dlatego odłożę ją tutaj z boku. Teraz przyjrzyjmy się karcie postaci dla tego Bakugana. Jak już tutaj na początku były wspomniane bakurdzenie, dwie magiczne tarcze to są bardzo dobre bakurdzenie, więc ciekawa jestem, jakie statystyki niesie ta postać ze sobą. Tak więc proszę bardzo, przedstawiam Wam Darkus Crustilliona. Dwie magiczne tarcze jako rdzenie, których wymaga. Podstawowy poziom mocy to 600 B-Power i 2 punkty damage. Zresztą, jeżeli trafimy na bakurdzeń właśnie plus 650 B-Power, właśnie z magicznej tarczy, którą potrzebuje Crustillion domeny Darkusa, to wtedy możemy mieć nawet 1250 B-Power mocy na sam początek, co już robi na pewno wrażenie. Poza tym wygląd tego Bakugana. Niesamowicie podoba mi się, jak został zaprojektowany Crustillion. Biorąc pod uwagę, że jest to w zasadzie redesign postaci z klasycznych Bakuganów, konkretnie z trzeciego sezonu, to naprawdę postarali się tutaj oddać charakterystykę tej postaci i nadać jej w zasadzie zupełnie nową historię swoim wyglądem. Fioletowe części zbroi pięknie komponują się z tą neonową zielenią na kolcach, a także na pazurach Crustilliona. Porównując tego Bakugana z domeny Darkusa do jego pierwotnej wersji w zasadzie z Chaosu, z anime, to jednak wersja Darkusowa jest dużo, dużo ładniejsza, bardziej mi się podoba niż Crustillion domeny Chaosu. Aczkolwiek jeżeli będzie taka okazja, że Crustillion domeny Chaosu w końcu się gdzieś tam pojawi, to myślę, że z chęcią dodam do kolekcji także jego wersję Chaosu. Albo w zasadzie powinnam mówić jej wersję Chaosu, ponieważ Crustillion domeny Chaosu w anime jest Samicą w zasadzie. Dość zaskakujące, trzeba przyznać, ale jest to samica. Natomiast w wersji Darkusowej przyjmijmy, że jest to on po prostu. Natomiast jeżeli chodzi o tą kartę postaci, to w zasadzie byłoby tyle, co ona tutaj sobą prezentuje. Tak więc odstawię ją tutaj z boku, niech sobie leży, albo w sumie powinnam ją postawić tutaj zaraz za Bakuganem, tak żeby to ładnie się prezentowało, no bo z drugiej strony dzięki temu łatwiej będzie można dostrzec statystyki, łatwiej można będzie ją obejrzeć, gdy będzie tak postawiona niż położona na planszy. Tak więc skoro karty i bakurdzenie dla tego Bakugana zostały już omówione, to pora przyjrzeć się samemu Darkus Crustillionowi. Więc mamy tutaj jego formę kulistą. Sama forma kulista jest w zasadzie bardzo prosta. Mamy tutaj oczywiście części, które są właśnie tą głową i pazurami Crustilliona. Mamy części łap, cały ogon okalający właśnie samego Bakugana i mnóstwo, mnóstwo detali, różnych rzeźbień, które pięknie tutaj widać właśnie pod kątem. Jest znaczek domeny Darkusa, wszystko jest, jest także miejsce na Bakubroń. Natomiast mamy tę strzałeczkę, która ponownie nie jest zaznaczona żadną dodatkową farbą. To jest jakaś zmora, nie mam bladego pojęcia, dlaczego oni tak zrobili, dlaczego od drugiego sezonu, od czasu fuzji przestali malować te strzałeczki. Moim zdaniem malowanie strzałek miało naprawdę pozytywny wpływ na to, jak odbierane były same Bakugany, a zwłaszcza to, w którą stronę należało je potoczyć na kartę, zwłaszcza w przypadku Bakuganów Ultra. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe wypukłości i miejsca na Bakubroń, to mamy oczywiście tutaj po tych obydwu stronach, gdzie są prawdopodobnie szpony. Tak mi się wydaje, że to są szpony dla tego Bakugana. Tu mamy jakiś kolec, to chyba wszystko jest automatyczne. Zresztą nie wydaje mi się, żeby na tym etapie przy takim Bakuganie robili coś na manualu, tak jak to było kiedyś. A z uwagi na to, że w zasadzie nie ma tutaj już więcej detali, no tutaj jest jeszcze trochę rzeźbień na dole tego Bakugana. Jest także wypłaszczenie na magnes, który jest dość solidnym wypłaszczeniem, ale ma to związek z tym, jak ten Bakugan otwiera się na karcie. Dlatego wezmę sobie tutaj właśnie kartę, którą sobie przygotowałam dla otwierania Bakugana, żeby tamtej po prostu nie ściągać już z wystawki. Więc proszę bardzo, położę kartę w ten sposób i za moment otworzymy Darkus Crustilliona. Nie będę go toczyć, tylko po prostu zrzucę go na tą kartę. Tak więc 3, 2, 1. Proszę bardzo. Oczywiście musiał się otworzyć nie w tym kierunku, w którym powinien, no ale dobra, trudno. Otworzył się, to jest najistotniejsze. I proszę bardzo, a jednak jest to element otwierany manualnie. Myślałam, że jednak nie będzie czegoś takiego w tych nowych Bakuganach, zwłaszcza przy takim projekcie postaci, ale jednak jest to manualne. Niemniej, tak oto prezentuje się Darkus Crustillion po otworzeniu. Jak widzicie, składa się tutaj z tej głównej części, z tych pazurków, głowy z kolcem, a także z bardzo, bardzo długiego ogona. Jest naprawdę długi, to jest chyba jeden z najdłuższych Bakuganów Core obecnie. Nawet Fangzor w wersji Core nie był aż tak długi, jak właśnie jest Crustillion. Składa się w zasadzie z trzech, no może powiedzmy czterech segmentów, bo tym czwartym segmencikiem jest oczywiście ogon, który jest zaznaczony zieloną, neonową farbą i fajnie się tutaj odznacza. Znaczek domeny Darkusa znalazł się tutaj właśnie na tym pierwszym segmencie, a reszta jest zaznaczona delikatnie w jednym fragmencie fioletową farbą. Z drugiej strony zabrakło już jakichkolwiek niestety malowań, natomiast są dostępne tutaj rzeźbienia, które nadają charakterystykę tej postaci. Na tym elemencie znajduje się także nadrukowane B-Power 600 punktów mocy. Bardzo prosty Bakugan, ale efektowny pod względem ilości detali. Tu z przodu bardzo mi się podobają właśnie te jego łapeczki miniaturowe, a także można dostrzec tutaj właśnie te szczęki oraz oczy, które są pod tą całą bryłą głowy tego Bakugana. Fajnie się to nawet prezentuje, jest to dość pomysłowe. Natomiast wspominałam jeszcze o tym, że jest to właściwie redesign Bakugana pochodzącego z klasycznej serii, konkretnie z Najeźdźców z Gundalii. Tak więc przygotowałam sobie właśnie tego Bakugana również w domenie Darkusa, a jest nim ten oto Darkus Luxtor. Ten Bakugan, jak mówię, także pojawił się w trzecim sezonie, tylko wtedy to byli najeźdźcy z Gundalii. Nie pamiętam jeszcze, czy był gandaliańskim Bakuganem, czy pochodził on z Niti, natomiast mam go w domenie Darkusa w swojej kolekcji, a także jeszcze w domenie Aquosa. Ale z oczywistych względów tutaj na pokaz wybrałam wersję Darkusa. Zaraz ją także tutaj otworzę, tylko oczywiście muszę otworzyć najpierw manualne elementy, ponieważ cóż, w starych Bakuganach tych elementów manualnych było bardzo dużo. Miało to swój urok, w pewnych momentach oczywiście, ale no właśnie tak jak teraz, no nie chcę się otworzyć. Niektóre elementy dość ciężko się otwierają, ale proszę bardzo. I zaraz będzie na karcie, proszę bardzo. I mamy Darkus, Luxtor w pełnej swojej okazałości. Jak widzicie, te Bakugany są do siebie, no w zasadzie identyczne. Luxtor także składa się z czterech segmentów. Trzy to segmenty właśnie na ciało, a jeden jest na tą końcówkę ogona, ale wszystko jest wykonane w bardzo podobny sposób, z jednej i tutaj z drugiej strony. Oczywiście z racji nowości reboot posiada dużo więcej szczegółów na swoich Bakuganach. Na przykład u dołu mamy tutaj oczywiście na Crustillionie dużo rzeźbień, natomiast Luxtor ich praktycznie nie posiada. Natomiast to, co jeszcze łączy te Bakugany, to także miejsce na magnes, bo w obydwu przypadkach jest ono dość spore. Natomiast oba są zaskakująco tej samej długości, chociaż nie, powiedziałabym, no dobrze, Luxtor jest delikatnie, delikatnie dłuższy, ale to dosłownie, nie wiem, z 5 mm, nie więcej. W każdym razie na tej postaci właśnie Crustillion był wzorowany i śmiesznie, że w sumie biorą takie postacie bardzo, bardzo trzecioplanowe, drugoplanowe i po prostu robią z nich coś ciekawszego, tak jak mamy tutaj właśnie z Crustillionem. Sama osobiście chciałam zrobić kiedyś redesigny niektórych postaci z klasycznych Bakuganów, ale z racji czasu tylko niektóre udało mi się do tej pory wykonać, jak na przykład Tigrerę, czy też Serpenoid, ale może kiedyś uda mi się zrobić ich więcej. W każdym razie tak wygląda właśnie to porównanie. Jeżeli spojrzymy czysto na statystyki, bez wzorowania się na tym, które miało G-Power, a które B-Power, to Luxtor jest silniejszy o 200 punktów, bo ma 800 G-Power. Nie ma to większego znaczenia, bo to są dwa odrębne systemy, aczkolwiek to jest też jakieś, powiedzmy, podobieństwo siły. Natomiast odstawię tego Luxtora, bo on nie będzie mi tutaj więcej potrzebny, bo skupię się na Darkus Crustillionie. Generalnie całkiem mi się nawet podoba ten Bakugan, ma ilość rzeźbień na zadowalającym bardzo poziomie. Dużo jest też pozaznaczonych elementów fioletową farbą, szczególnie tutaj głowa i pazury bardzo mi się podobają, jak są zaznaczone. Ogon też z jednej i z drugiej strony, neonowa zieleń na końcówkę właśnie ogona, na te dwa kolce. Fajnie to się wszystko tutaj łącznie prezentuje. Natomiast jeżeli chodzi o składanie tego Darkus Crustilliona, no to to jest Bakugan Core. On nie wymaga jakiegoś większego zaangażowania, jeżeli chodzi o składanie. Jest to po prostu bardzo prosta forma. Składamy najpierw manualną część, następnie tutaj te łapy i zawijamy cały tutaj ogon. No, powinien się tutaj zmieścić ta część.
Oczywiście jest raz, dwa i tutaj jeszcze oczywiście końcówka. Proszę bardzo. I już jest złożony Darkus Crustillion. Mówię, on jest całkiem prosty, chociaż czasem te części niektóre potrafią odskakiwać i nie chcą za bardzo po prostu tutaj styknąć razem i się złożyć. Ale cała kulista forma jest tutaj, proszę bardzo, już uzyskana. Jest naprawdę ładny, schludny bakugan. Jakościowo tutaj plastik też jest na nienagannym poziomie. Jest lekko matowy, tak jak być powinien. Na pewno jest lepszy niż bakugany z pierwszego sezonu Battle Planet. Zdecydowanie ta jakość trochę się polepszyła. Chociaż to też zależy od bakugana. Niektóre bakugany lepiej się prezentują, inne trochę gorzej. Ten tutaj bakugan prezentuje się na pewno nienagannie, jest bardzo ładny, podoba mi się. Jest fajnie zaprojektowany, ma schludną, dokładną sylwetkę. No i to, co mnie najbardziej w sumie chyba cieszy, to fakt, że jest nawiązaniem właśnie do klasycznej serii Bakuganów. Natomiast otworzę go ponownie, otworzę tą część manualną Crustilliona i jeszcze raz na kartę. 3, 2, 1. Dlaczego on się otwiera w tą stronę? Nie udało mi się, żeby otworzył się w stronę kamery, ale cóż, to nie ma w zasadzie większego znaczenia. I w zasadzie chyba o samym Crustillionie też to już byłoby na tyle. Naprawdę całkiem przyzwoity bakugan i mam nadzieję, że dostanie jeszcze swoją wersję w chaosie. Może pokuszą się też wersję diamentową, ale no dobra, mniejsza, bo zaczynam odbiegać tematem. To by było w zasadzie tyle, co mogłam opowiedzieć o tym Darkus Crustillionie. Tak więc odstawię go tutaj na planszę, niech się ładnie prezentuje przed swoją kartą, właściwie kartami, bo mamy kartę postaci i kartę otwarcia. I proszę bardzo, tak to wszystko już wygląda. Tak więc to już byłoby wszystko, co przygotowałam na dzisiejszy materiał o Darkus Crustillionie, więc przyszła pora na drobne podsumowanie. Ten bakugan to powiew nostalgii ze starej serii. Mamy tutaj postać bezpośrednio wzorowaną na Luxtorze, lecz z dużo lepszym efektem końcowym niż to miało miejsce w Najeźdźcach z Gundalii. Luxtor był średnio ładnym bakuganem w pełnej formie, nie to co Crustillion. Natomiast obie ich formy kuliste są naprawdę całkiem zbliżone do siebie, nawet pod względem długości ciała, czy ilości segmentów, z których składa się ogon. Są na tych względach bardzo do siebie podobne, choć Luxtor jest troszkę dłuższy niż sam Crustillion, mimo że ma mniejszą formę kulistą niż właśnie wspomniany Crustillion. Zdecydowanie jednak bardziej wolę Crustilliona, gdyż jego postać jest dużo lepiej dopracowana pod w zasadzie każdym kątem. Forma kulista jest schludna, ma mnóstwo detali zarówno w środku, jak i na zewnątrz, a ponadto ma dobrze rozplanowane połączenie kolorystyczne na wszystkich elementach. Forma pełna, choć z pozoru prosta, ma jednak bardzo dobrze zaprojektowaną zbroję. Neonowo-zielone detale jak kolce, pazury i tym podobne dopełniają całości sylwetki Bakugana. Według mnie Crustillion jest naprawdę całkiem urokliwym Darkusem. No a jak Wam się podoba ten Bakugan? Uważacie go za ciekawą i oryginalną postać? Podoba Wam się, jak wygląda w tej swojej pełnej formie? Uważacie, że Darkus mu pasuje, czy jednak wolicie, żeby był chaosem? Jak zwykle zachęcam do dzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. Piszmy, dyskutujmy, dzielmy się swoimi opiniami, no i sprawmy, aby ten fandom rósł w siłę w naszym kraju, bo to od nas zależy, jak dalej potoczą się losy Bakuganu. Tymczasem z mojej strony to już byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Mam ogromną nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, a także zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych nowości z mojej strony. Tak więc jeszcze raz dzięki, że tu jesteście i liczę, że usłyszymy się w kolejnym moim filmie na kanale. Póki co jednak ja już się będę żegnać, także do zobaczenia!